W tym sezonie bardzo często mówiliśmy o T C X-ach i bardzo pozytywnie na nie reagowaliście. Kamil wielokrotnie rozmawiał również z Wami nie tylko tutaj na kanale, ale także przez telefon. Więc specjalnie dla Was wychodzimy ze specjalną ofertą, ze specjalną promocją w środku sezonu na wszystkie chyba modele T C X-a.
Dokładnie tak, wszystkie modele są objęte, więc to nie jest wyprzedaż, tylko właśnie typowo promocja do tego, żeby Was zachęcić, żeby się jeszcze dozbroić już prawie gdzieś tam pod koniec tego sezonu, a może i właśnie w środku, jak leżycie sobie i odpoczywacie albo jesteście na wyprawie motocyklowej, możecie zerknąć choćby na naszą stronę, czy odwiedzić po drodze, jak wracacie z jakiegoś tripu, po prostu nasz salon i zerknąć naszą ofertę T C X-a, gdzie naprawdę są fajne ceny i to na modele tegoroczne lub po prostu na modele z nowej kolekcji.
Przy czym oczywiście są to buty letnie, jak na przykład e, takie e, cuda, widzieliście już na kanale, jak, jak Ikasu, tak,
Jak Ikasu, tak. Ikasu, Pulsy, yy, buty scramblerowe, gdzie na te bardziej jesienne pogody fajnie się sprawdzą, więc ktoś może sobie na jakiś tam trip, yy, wrześniowy czy choćby październikowy pomyśleć o takim obuwiu, czy typowo miejskie streety, już tak naprawdę na każdy uniwersalny, yy, model motocykla, przechodząc sobie aż do tych zbrojonych bardziej.
ale właśnie, bo przecież to jest też kwestia nie tylko obuwia motocyklowego na lato, ale także na te pory przejściowe.
Dokładnie i tu mamy reprezentanta choćby, e, T C X-a typowo turystycznego na Goretexie, czyli Explorer. Jak sama nazwa wskazuje, but typowo do hardkorowej turystyki z hardkorową membraną, jednak zwracam uwagę na to, pewnie już my robiliśmy z Michałem materiał o tych butach, że to nie jest tak, że to nie jest, y, but na Nordkap, a może nie na Nordkap taki hardkorowy, gdzie jest naprawdę dość spory minus i po prostu warunki są ciężkie, tylko to jest Gore-Tex, gdy ta temperatura oscyluje w granicach dziesięciu do piętnastu stopni.
Tak, wszystkie będą w linkach tutaj w komentarzu.
Jest mokro, dokładnie.
Czyli idealne na okres przejściowy tutaj w strefie e, umiarkowanej.
Ale może nie jak ktoś się tam wybiera gdzieś tam, yy, na Islandię.
Słuchajcie, no po śniegu w każdym razie brodzić w nich nie będziecie, ale jeżeli przyjdzie polska jesień, będziecie chcieli jechać z nami na przykład w Bieszczady e, dwudziestego października, to to będą idealne buty.
No, tak. To ta membrana jest właśnie dość sporo odkryta, tu mamy tą siateczkę i ona sobie fajnie pracuje i oddycha, ale zachowując stuprocentową wodoodporność, jak na Gore-Tex przystało.
T C X, e, specjalnie dla Was promocja w środku sezonu. Dzwońcie do Kamila, e, wchodźcie na nasz sklep, linki będą oczywiście w podpisie filmu. Jeżeli macie jakieś pytania, zadajcie je w komentarzach. Jeżeli macie jakieś pomysły, co wy chcecie kupić w bardziej okazyjnych cenach, również jesteśmy na to otwarci, także dajcie znać o tym także w komentarzach. Lajkujcie nasze filmy, obserwujcie nasz kanał i co? I widzimy się w Moto Mio na Zakopiańskiej i w kolejnych nagraniach.